Wprowadź kod i odbierz 10 zł rabatu na stronie alsen.pl. A dzisiaj spróbujemy sobie na przykład zagrać kartusika pod zestawienie niebieskie. No to jest trochę kontrowersyjne zestawienie, które bardzo rzadko można na kartusiku zobaczyć, ale myślę, że jesteśmy jeszcze na takim progu dywizji, że ma prawo to zadziałać. Czyli złożymy sobie typowo jakiegoś Everfrostika połączonego z obuwiem. Zakładam, że możemy złożyć jeszcze łezkę, a zarazem jeszcze raszować, nie wiem, na przykład Relajkę, która jest niebieska, Horizon Focus, no i oczywiście Archangel Staffa, żeby mieć jeszcze więcej punktów many i zarazem punktów AP. A właśnie póki co, póki jest dużo osób. Generalnie twórcy gry napisali oto takiego posta odnośnie tych waszych problemów na temat tego wszystkiego, tych wszystkich tokenów, tych wszystkich jakby kapsułek za poziom i tak dalej, i tak dalej. Dlatego proszę was o to, nie piszcie mi po raz kolejny pytań w stylu ej, a kiedy na przykład Riot to naprawi, ej, a kiedy dostanę swoje kluczowe nagrody za, no nie wiem, takie rzeczy. Jest jeszcze wszystko dokładnie napisane i opisane na Twitterze, na ich oficjalnym koncie, więc jakby co, to zapraszam serdecznie do obserwowania, bo ważne jest to, żeby obserwować wszystko, co się dzieje na temat rozgrywki. Ja niestety nie pracuję w Riocie, żeby wam na bieżąco mówić takie informacje. Po prostu tu się akurat zdarzył przypadek, że to zaobserwowałem, nadałem na bieżąco na live'ie. Ja mainuję Volibeara, dopóki jest dobry, to mainujcie jeszcze poza Volibearem, mainujcie sobie Diankę, bo Dianka też jest dobra, mimo to, iż wprowadzili zmiany, a w chwili, kiedy to na przykład nagrywam, to wszedł patch 12.15 i ten patch nie dotyczy żadnych możliwych nerfów, w sensie on dotyczy tylko zmian energii i zmian czasów odnowienia m.in. umiejętności. Więc tak naprawdę te wszystkie postacie, które są broken pod względem obrażeń, penetracji, procentówek i tym podobnych, do tej pory będą broken, ponieważ, no mówię, patch głównie dotyczy czasów odnowienia umiejętności, że zamiast na przykład na masterze jego E nie będzie teraz trwało 14 sekund na maksymalnym poziomie, tylko na przykład 18. Ja mainuję obecnie twojego starego maina Ramusika, no to trochę nie polecam, bo niby na tą metę jest ok pod względem tankowatości, ale ja zdaję sobie sprawę, jak mocno True Damage się rozwinął i jak leczenie jest broken, a to są dwa główne aspekty, przez co Rammus jest useless. Więc ja raczej bym od razu takiego pika od razu teraz wybierać, no bo mówię, te wszystkie asasiny posiadają po kilka tysięcy HP-ków, a zarazem posiadają bardzo dużo takiej penetracji, przez co Rammus w ogóle gra, jakby tego armora nie posiadał. Dobra, zrealizowaliśmy całego cleara, to najwyższa pora, żeby wejść na bota. Jeżeli ktoś nie wie, to gramy sobie Karthusa, bo takie, no można by powiedzieć, klasyczne runki, czyli takie Dark Harvesty połączone właśnie z jakimiś tam last standami i tym podobnymi sprawami, więc nie ma co tutaj obijać bawełnę.
Trzeba zdobyć, kurde, chciałem powiedzieć, że trzeba zdobyć killa, ale niestety się nie udało. No dobra, no to wycofamy się teraz do bazy po pierwsze zakupy. Kupimy sobie na początku Everfrostika w połączeniu z łezką, żeby od razu zabezpieczyć swoją osobowość pod względem many. No gierka początkowo zapowiada się na takie typowe farmienie przez co najmniej 10 minut, no ale wiecie, jaki jest Karthus. On musi oczekiwać dopiero co na Ultimate'a i wtedy, kiedy zdobędzie Ultimate'a, może zdobywać za darmo staki Dark Harvesta albo poniekąd staki swojego Eyeball Collection czy Ultimate Huntera. Więc początki są trudne, ale jak to się mówi, late jest nasz. Co robi ta ściana Kartusika? Ona typowo slowuje przeciwnika oraz zarazem zabiera przeciwnikowi rezisty, czyli jeżeli ktokolwiek przejdzie przez tą ścianę, to nie dość, że otrzymuje slowka, to jeszcze dodatkowo otrzymuje no te osłabione, nie wiem, jak to powiedzieć, rezisty, przez to mamy lepsze magic penetrację w jego kierunku. To po prostu zadajemy więcej obrażeń, jeżeli ktoś przejdzie przez tą ścianę, no tyle w temacie. Na przykład taki Vel'Koz jest teraz od razu osłabiony, ze względu na to, że wszedł w naszą ściankę. Tak naprawdę my ją na niego rzuciliśmy, no i gość od razu stracił na wartości. Sam z siebie Karthus jest strasznie manożerną postacią, więc nie ma co się dziwić, że taka łezka jest dla niego naprawdę przyzwoita. No bo im więcej many posiadamy, tym praktycznie częściej możemy spamować swoją umiejętnością Q. Co prawda nie kosztuje ona nie nadzwyczajnie dużo, no ale wiecie, jak to bywa w postaciach manożernych. Im więcej tej many posiadamy, tym o dziwo lepiej dla nas. Czy można od razu wbić golda, nie mając rangi? No jeżeli kiedykolwiek konto wbiło wyższą rangę, na przykład jakiegoś, nie wiem, platyniarza posiadałeś albo diamencika, no to zarazem pod wpływem kilku lat, na przykład nie grania totalnie rankedów, to wiem, że możesz sobie wbić golda. Ale tak na świeżaku to musisz zawsze zaczynać od jakiegoś, nie wiem, silverka, może jakiegoś brąza. No początki zawsze są takie, żeby system cię unormował do jakiegoś niższego progu rankingowego, żeby zobaczyć, jak sobie radzisz. Jeżeli zasłużysz na wyższy próg rankingowy, to oczywiście zeskipujesz o wiele szybciej. Na taką możliwość, jaką napisałeś, to niestety nie ma wpływu. Elo. Akurat dziwne jest to, że nie dostrzegłem tego killa tak łatwiutko, ale no trzeba obserwować mapę, jak się gra Karthusem, nieprawdaż? Na ten patch lepszy jest Ekko czy Gravesik? Oczywiście, że Ekko. Jezu, zawsze Ekko. Ekko pod względem penetracji, pod względem różnorodności, bo Graves jest taką postacią, która teraz może cały czas żyć, nie da się go ubić, ale naprawdę jego kluczowe itemy, jakim jest Umbrel's Glaive, w lejcie nie działają. A taki Ekko na przykład ma odwrotność, jego itemy totalnie działają, więc polecałbym bardziej stosować sobie postać, jaką jest Ekko, no bo jest bardziej użyteczny. Czy będziesz testował Udyra na serwerze testowym, jakim jest PBE? Raczej nie, ponieważ wow.
Ja zawsze jestem takim osobnikiem, który przede wszystkim testuje wszystkie rzeczy, jak są nowo wprowadzone na serwery oficjalne, a nie na serwery takie testowe. Bo serwery testowe mają to do siebie, że są wiecznie zbugowane, są wiecznie zlagowane i raczej mi się nie uśmiecha takich rzeczy testować. Tylko tym herosem nie da się gankować, trafisz na ogarniętego Warwicka, go skończy tą gierkę, zanim ty Rabadona złożysz. No to wiesz, Karthus ma swoje plusy i ma swoje minusy. Plusem jest to, że możesz pomóc w każdym aspekcie swoim teammateom, na przykład za pomocą ultimate'a. Natomiast z drugiej strony, no wiadomo, że ta postać też nie gra pod KDA. Typowy Karthus nigdy nie dba o KDA, ponieważ wykorzystuje swoją pasywę. Bo ludzie zwykle jak patrzą na kogoś martwego, to nie dostrzegają jego potencjału jeszcze pośmiertnie. A czasami taki Kartusik za pomocą swojej pasywy już może po prostu zniszczyć każdego. Siemanko Tristana. Niestety zabić jej nie zabije, chociaż kto to wie. A ja poczekam na Erkę wyrąbane. Szczerze mówiąc mi się nie spieszy. Ubić ją i tak mogę, bo... No właśnie, Erka sama z siebie po prostu dobije cel, więc po co się produkować, skoro można poczekać kilka sekund. A myślisz, że Sejuani jest dobra, czy bardziej w stronę Ramusika? Nie no, bardziej Sejuani jest praktyczna niż Ramusik. Dlaczego? Bo Sejuani może używać swoich speli na naprawdę wszystkich, a Ramusik może używać tylko na jednej osobie. Czyli mówimy tutaj o tym, że jedną umiejętnością, czyli Q, możecie podrzucić jedną postać. Za pomocą E możecie zestunować każdego, jeżeli wystakujecie rzecz jasna te swoje staki, a R-kę możecie zrzucić w zupełnie innym kierunku. A Rammus ma takie jedno specyficzne combo, które powinien używać za każdym razem tylko i wyłącznie na jedną osobę, no chyba że za pomocą R-ki kogoś więcej podrzuci, tak? No to wtedy jeszcze się zgodzę, że może mieć praktyczne bardziej zastosowanie w teamfightie. Ale taka Sejuani jest bardziej praktyczna jeszcze nawet i na topie, ponieważ no ona w ogóle nie potrzebuje żadnego, nie wiem, flesza, bo posiada mnóstwo stunów, posiada dasha, jeszcze posiada tą wspomnianą wcześniej R-kę, nie? Czy dołączysz kiedykolwiek do polskiej reprezentacji Ligi Legend? Mnie akurat to nie ciągnie, bo wiem, jak ciężkie są, że tak powiem, e-sportowe wymogi. Całe życie po prostu musicie tryhardować solo kolejkę. A ja stwierdziłem, że na potrzeby swojego kontentu na YouTubie i jednocześnie zasięgów wolę promować się pod względem takim humorystycznym, żeby robić takie niestandardowe buildy, które przyciągają większość osobników. Raczej nie chcę cisnąć czegoś takiego jak tryhard, tryhard, jeszcze raz tryhard, bo kiedyś mnie to jarało, ale już nie jara. Mogę sobie pograć na Smurfie, mogę sobie na przykład pograć takiego niebieskiego Karthusa, który jest niepraktyczny bardziej na wyższym progu rankingowym, ale zarazem też prześmieszny, bo można sobie pograć postać na zupełnie inny sposób niż codziennie.
Hej, streamujesz jeszcze gdzieś, czy jak? No ja głównie streamuję tylko na YouTubie. Jakby mój kościół jest stricte YouTube'owy i nigdy, jakby przenigdy nie robiłem Twitchowych streamów. Przez chwilkę tylko i wyłącznie robiłem, ale stwierdziłem, że jest to nieopłacalne, bo skoro się coś zaczyna na YouTubie, no to głupio by było nagle odpuszczać YouTube'a i zacząć coś innego na Twitchu na przykład. Więc raczej nie. Ale S. Kolejne elementy zdobyte. Teraz pora chyba na złożenie butów. No czy sorcerki można uznać jako niebieskie? Wydaje mi się, że raczej tak. Bo co jak co, ale jest to item naprawdę niebieskawy, jeżeli możemy dojrzeć taką poświatę dookoła tego buta. Zagrasz Dianką w dżungli? No dzisiaj Dianka wleciała na kanał, wariacie. No to już nie muszę chyba nią grać, nieprawdaż? Cyk. Ej, fajne jest to akurat do combo przydatne, ten Everfrostik, bo teraz za każdym razem, kiedy kogokolwiek stunujemy, w sensie czy w sumie zatrzymujemy za pomocą tego roota, to od razu możemy gwarantowane Q w niego trafić, to jest spoko. A wiecie co, mogłem zerkować niby, ale R-ka to pewnie mi się przyda za chwilkę na jakiegoś bota czy coś. Ja idę obczaić sobie tą Diankę, no to powodzonka w takim razie. No Dianka wyszła naprawdę obiecująco i testowaliśmy ją świeżo po zmianach. No i powiem w skrócie, że te zmiany w sumie nie były aż tak mocno odczuwalne, jeżeli chodzi o ogólny kontekst i ogólny gameplay. Jest to postać sama z siebie naprawdę silna. Do momentu, kiedy jakiś tam demonik czy jakieś tam inne efekty pożogi nie zostaną nerfa, to ta postać będzie cały czas praktykowana pod to samo. Cały czas, cały czas, jeszcze raz, cały czas. Dobra, ile on posiada habeków? Ciekawe, czy się uda go zabić. Piękny frag. Quality gameplay, widzowie. Klikacie R-kę, wysadzacie każdego. Tą kompozycją itemów to mogę wam śmiało powiedzieć, że Karthus no sieje spustoszenie, ponieważ sam efekt Everfrosta powoduje dodatkowe punkty AP, dzięki czemu nasza postać jeszcze więcej bije. Dodatkowo posiadamy również no Dark Seala, którego mamy wystakowanego do 10 staków. Raczej tego Heralda odpalać nie będę, żeby ta gierka się nieco dłużej przedłużyła. I wracając jeszcze do kolejnego elementu, no to za chwilkę złożymy również sobie Cosmic Insight albo nawet i Relajkę, bo myślę, że 30 Ability Haste'a na naszej postaci też ma kluczowe znaczenie. Bo cały czas zabijamy kogokolwiek w sumie z erki, więc po co tak naprawdę się starać i gonić fraga, skoro klikamy przycisk i go wysadzamy. Jaka jest twoim zdaniem najtrudniejsza postać na dżungli pod względem taktycznym? Nidalka, ponieważ nie posiada żadnych slowków, posiada tylko i wyłącznie efekty no, pokazania przeciwnika na krótki moment i zarazem no, trzeba przewidywać zawsze ruchy przeciwnika. Dlatego pod względem mechanicznym i taktycznym Nidalka, pod względem mechaniki to chyba bym powiedział, że jeszcze Lee Sin, ewentualnie Rengar. To są najcięższe postacie według mnie.
Oczywiście możecie się z tym nie zgadzać i ktoś powie, no przecież ty gadasz totalne głupoty, Fiddlestick jest najcięższą postacią. No to zależy od indywidualności. Ja uważam, że top 3 to jest Nidalka, Lee Sin i Rengar. Idąc dalszym krokiem do takie top 5, top 6 to Rek'Sai, Kindred i jeszcze byśmy spróbowali chyba powiedzieć Gravesa. Graves mówię bardziej w kontekście zadawania obrażeń i ogólnego stąpowania przeciwnika niż jeżeli a tak po prostu sobie gram i clearuję. Uważam, że akurat cleara to Graves ma strasznie prostego. Ciekawe, ile jestem w stanie mi zadać z takiego jednego prostego combo. Bo sam z siebie... O kurde. Sam z siebie Yasuo to miał niestety połowę HP-ków, ale no. Ale niestety chyba nie dojrzymy do tego momentu. O nie dojrzymy do tego momentu, bo przeciwnicy się poddali, także perfekcyjnymi statystykami zakończamy sobie to spotkanie i przejdźmy do podsumowania. Podsumowując, moi drodzy, tą piękną rozgrywkę udało się w niecałe 19 minut występować odpowiednio przeciwnika Karthusem w dżungli. Jak zapewne widzicie, zdobyliśmy SK, zdobywając jednocześnie skrzynkę na naszym koncie, a zarazem zdobyliśmy również brąza 1 na naszym drugim mainie. Jeżeli chodzi o podsumowanie damage'owe, no to dopiero co się rozpędzaliśmy w tym meczu. Niestety nie zdążyliśmy się rozpędzić na tyle, żeby tutaj mieć całego builda, ale myślę, że tym akcentem też pokazałem wam, że Karthus ma prawo działać, ma prawo zaskakiwać i zarazem się genialnie stakować aż do późniejszych etapów rozgrywki. Także tym skromnym akcentem dziękuję wam za oglądanie tego materiału do końca. Zostawcie lajka dla zasięgów, zostawcie subskrypcję na kanale, by śledzić na bieżąco tego typu przysmaczki, jak to zwykle powtarzam, oraz wpadajcie częściej na transmisję na żywo, gdzie nagrywam tego typu wymysły na żywo. Także do zobaczenia następnym razem.